Drogi bracie, droga siostro, jeśli szukasz ochrony dla swoich dzieci, rodziny i rodziców, ta modlitwa jest dla Ciebie. Obejrzyj tę modlitwę do końca, aby otrzymać upragniony cud. Nie zapomnij zostawić swojego lajka i zasubskrybować kanał, aby ta wiadomość dotarła do tych, którzy jej najbardziej potrzebują. Niech Najświętsza Matka otoczy Cię swoim płaszczem miłości i ochrony. Najświętsza Mary Jo, Matko Boga i nasza Matko, przychodzę dziś do Ciebie z pokorą i ufnością, błagając o Twoją opiekę nad moimi dziećmi, moją rodziną i moimi rodzicami. Ty, która jesteś czułą i kochającą matką, nie opuszczasz żadnego ze swoich dzieci w potrzebie. Pod Twój macierzyński płaszcz składam moich synów i córki, moich najbliższych, moich ukochanych rodziców. Ty znasz ich serca, ich radości i troski. Proszę Cię, Najświętsza Matko, okryj ich płaszczem Twojej miłości i chroń przed wszelkim złem. Mary Jo, Królowo Aniołów, ześlij swoich świętych posłańców, aby otoczyli moją rodzinę i strzegli jej przed niebezpieczeństwami, chorobami i pokusami tego świata. Niech ich skrzydła będą tarczą przed złymi zamiarami, niech ich światłość rozprasza mrok wszelkich przeciwności. Błagam Cię, Matko Najczystsza, abyś wstawiała się za moimi dziećmi, aby dorastały w łasce i prawdzie, aby były prowadzone przez Ducha Świętego i aby zawsze szukały drogi sprawiedliwości i miłości. Niech ich serca pozostaną czyste, a dusze wypełnione pokojem Bożym. Opiekuj się moimi rodzicami, którzy dali mi życie i nauczyli mnie pierwszych słów modlitwy. Obdarz ich zdrowiem, siłą i pokojem. Niech każdy ich dzień będzie błogosławieństwem, a ich starość otoczona szacunkiem i miłością. Matko Miłosierdzia, wyproś dla mojej rodziny łaskę jedności, abyśmy zawsze byli razem w miłości, przebaczeniu i wzajemnym wsparciu. Ucz nas, jak kochać tak, jak kocha Twój Syn, Jezus Chrystus. Zdrowaś Mary Jo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mary Jo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Najświętsza Pani, nie pozwól, aby kiedykolwiek zabrakło nam Twojej matczynej opieki. Strzeż nas, prowadź i chroń nas przed wszelkim złem. Mary Jo, Matko Najświętsza, Ty, która troszczysz się o każde ze swoich dzieci, dziś przychodzę do Ciebie z sercem pełnym wiary i ufności, prosząc Cię o błogosławieństwo obfitości i dostatku w moim życiu i w życiu mojej rodziny. Ty, która w Kanie Galilejskiej uprosiłaś u swojego Syna cud przemiany wody w wino, spójrz na mnie i na moich bliskich. Wstawiaj się za nami u Boga, aby nasz dom nigdy nie zaznał niedostatku, aby na naszym stole zawsze była obfitość chleba, aby nasze ręce mogły pracować i przynosić owoce, które zapewnią nam dostatnie życie.
Matko Boża, Królowo Nieba, błogosław moją pracę i trud mojego dnia codziennego. Niech moje wysiłki zostaną wynagrodzone, niech moje działania prowadzą do sukcesu, niech drzwi dobrobytu otworzą się przede mną i przed moimi bliskimi. Uproś u swego Syna, Jezusa Chrystusa, aby udzielił mi łaski mądrości i roztropności w podejmowaniu decyzji finansowych, aby moje życie było wypełnione pokojem, bezpieczeństwem i radością. Mary Jo, Matko Opatrzności, oddaję Ci moje troski i lęki związane z przyszłością. Ty, która znasz moje serce i moje potrzeby, prowadź mnie drogą, na której nie zabraknie mi nigdy tego, co konieczne do życia. Proszę Cię, abyś pobłogosławiła moje finanse, moje źródła dochodu i każdą pracę, jaką podejmuję. Niech wszystko, co czynię, będzie owocne, niech przynosi mi radość i stabilizację. Błagam Cię, Matko, o błogosławieństwo dla mojej rodziny. Niech w naszym domu panuje miłość i harmonia, niech nigdy nie zabraknie chleba, wody i wszystkiego, co potrzebne do szczęśliwego życia. Niech nasz stół zawsze będzie pełen, a nasze serca pełne wdzięczności. Najświętsza Mary Jo, spraw, abyśmy nigdy nie doznali głodu ani biedy. Wspieraj nas w chwilach trudności, ucz nas mądrego zarządzania dobrami, które Bóg nam daje, abyśmy potrafili dzielić się nimi z tymi, którzy są w potrzebie. Zdrowaś Mary Jo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mary Jo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Mary Jo, ufam Tobie i oddaję się pod Twoją opiekę. Niech Twoja miłość i troska zawsze prowadzą mnie ku światłu i błogosławieństwu. Mary Jo, Matko Najświętsza, Ty, która troszczysz się o każde ze swoich dzieci, dziś przychodzę do Ciebie z sercem pełnym wiary i ufności, prosząc Cię o błogosławieństwo obfitości i dostatku w moim życiu i w życiu mojej rodziny. Ty, która w Kanie Galilejskiej uprosiłaś u swojego Syna cud przemiany wody w wino, spójrz na mnie i na moich bliskich. Wstawiaj się za nami u Boga, aby nasz dom nigdy nie zaznał niedostatku, aby na naszym stole zawsze była obfitość chleba, aby nasze ręce mogły pracować i przynosić owoce, które zapewnią nam dostatnie życie. Matko Boża, Królowo Nieba, błogosław moją pracę i trud mojego dnia codziennego. Niech moje wysiłki zostaną wynagrodzone, niech moje działania prowadzą do sukcesu, niech drzwi dobrobytu otworzą się przede mną i przed moimi bliskimi. Uproś u swego Syna, Jezusa Chrystusa, aby udzielił mi łaski mądrości i roztropności w podejmowaniu decyzji finansowych, aby moje życie było wypełnione pokojem, bezpieczeństwem i radością. Mary Jo, Matko Opatrzności, oddaję Ci moje troski i lęki związane z przyszłością.
Ty, która znasz moje serce i moje potrzeby, prowadź mnie drogą, na której nie zabraknie mi nigdy tego, co konieczne do życia. Proszę Cię, abyś pobłogosławiła moje finanse, moje źródła dochodu i każdą pracę, jaką podejmuję. Niech wszystko, co czynię, będzie owocne, niech przynosi mi radość i stabilizację. Błagam Cię, Matko, o błogosławieństwo dla mojej rodziny. Niech w naszym domu panuje miłość i harmonia, niech nigdy nie zabraknie chleba, wody i wszystkiego, co potrzebne do szczęśliwego życia. Niech nasz stół zawsze będzie pełen, a nasze serca pełne wdzięczności. Najświętsza Mary Jo, spraw, abyśmy nigdy nie doznali głodu ani biedy. Wspieraj nas w chwilach trudności, ucz nas mądrego zarządzania dobrami, które Bóg nam daje, abyśmy potrafili dzielić się nimi z tymi, którzy są w potrzebie. Zdrowaś Mary Jo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mary Jo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Mary Jo, ufam Tobie i oddaję się pod Twoją opiekę. Niech Twoja miłość i troska zawsze prowadzą mnie ku światłu i błogosławieństwu. Mary Jo, Matko miłosierdzia i obfitości, Ty, która z troską spoglądasz na swoje dzieci i nie pozwalasz, by Cię głód, przychodzę do Ciebie dzisiaj, prosząc o błogosławieństwo dostatku w moim życiu i w życiu mojej rodziny. Ty, która jesteś matką samego Boga, wiesz, jak ważne jest, aby dom był pełen radości, stół obfity w pożywienie, a serca spokojne o jutro. Dlatego klękam przed Tobą i błagam Cię, abyś otworzyła bramy niebiańskiego błogosławieństwa, aby spłynęły na nas dary Bożej opatrzności. Niech moje ręce zawsze znajdą pracę, która przynosi uczciwy zysk i pozwala żyć w godności. Niech moje wysiłki będą nagradzane, a moje starania przynoszą owoce, aby moja rodzina mogła cieszyć się pełnią życia, bez lęku przed niedostatkiem i brakiem. Najświętsza Mary Jo, Królowo Nieba, uproś u swojego Syna, Jezusa Chrystusa, aby otworzył przede mną i moimi bliskimi ścieżki obfitości. Niech moje przedsięwzięcia będą pomyślne, niech spotykam na swojej drodze ludzi, którzy będą dla mnie wsparciem i pomocą w budowaniu przyszłości pełnej dobrobytu. Matko Najświętsza, powierzam Ci moje finanse i moje źródła dochodu. Spraw, aby wszystko, czego się podejmuję, było owocne. Niech mój dom nigdy nie zazna biedy, niech lodówka zawsze będzie pełna, niech nigdy nie zabraknie chleba na naszym stole. Niech nasze życie będzie przykładem Bożej hojności, a serca przepełnione wdzięcznością za każde dobro, które otrzymujemy. Matko Opatrzności, błagam Cię o pokój w sercu i umyśle, aby troski o byt nie odbierały mi radości życia.
Spraw, abym ufał Bożej woli i wiedział, że w każdej chwili mojego życia Ty jesteś przy mnie i nie pozwolisz, bym kiedykolwiek został bez wsparcia. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Najświętsza Matko, zawierzam Ci siebie i swoją rodzinę. Chcę żyć w obfitości, ale i w pokorze, doceniając każdy dar, który od Boga otrzymuję. Ucz mnie mądrości w gospodarowaniu tym, co posiadam, i hojności w dzieleniu się z tymi, którzy mają mniej. Matko Boga i Matko nasza, w Tobie pokładam nadzieję, że nigdy nie zabraknie mi niczego, co jest potrzebne do szczęśliwego i godnego życia. Ufam, że Twoja miłość i wstawiennictwo będą moją tarczą przed trudnościami i moim przewodnikiem ku lepszemu jutru. Amen. Drogi bracie, droga siostro, jeśli modliłeś się ze mną, wierzę, że Najświętsza Matka już zaczyna działać w Twoim życiu. Jednak pamiętaj, że Bóg działa w czasie, który jest dla nas najlepszy. Dlatego proszę Cię, abyś słuchał tej modlitwy przez siedem dni, ponieważ siedem to liczba święta, pełna duchowego znaczenia. Każdego dnia, gdy będziesz odmawiać tę modlitwę, otworzysz swoje serce na Bożą obfitość i błogosławieństwo. Niech każdy dzień tej modlitwy będzie krokiem bliżej do cudu, którego pragniesz. Maryja, Matka Opatrzności, jest przy Tobie i wysłuchuje Twoich próśb. Jeśli ta modlitwa przyniosła Ci pokój i nadzieję, zapraszam Cię do subskrypcji kanału Dźwięk Wiary, abyś mógł otrzymywać kolejne potężne modlitwy i duchowe przesłania. Dzięki Twojej subskrypcji ta modlitwa dotrze do większej liczby osób, które również potrzebują Bożej pomocy. W tej chwili na ekranie pojawiają się dwie inne modlitwy. Wybierz jedną z nich i kontynuuj tę piękną duchową podróż. Niech Twoja wiara rośnie, a Twoje życie wypełni się Bożym błogosławieństwem. Niech Najświętsza Maryja zawsze czuwa nad Tobą. Amen.